Profesor Urbanowicz ujawnił, że e, serwery P K W e, albo były w Rosji, albo co najmniej były pod kontrolą rosyjską. Pan zdecydował się wnieść interpelację w tej sprawie. Czy mogłabym o jakieś szczegóły, o co pan będzie wnosił, do kogo interpelacja będzie skierowana?
W związku z raportem, który był do mnie do biura przesłany, podjąłem dwie czynności. Pierwsza, szybka, pismo do ministra spraw wewnętrznych i administracji z załącznikiem sześć kart raportu z bardzo ogólną formułą prośby, prośbą o zapoznanie się z dokumentem i podjęcie ewentualnych kroków, weryfikację treści zawartej w dokumencie. Drugą czynnością będzie złożenie interpelacji poselskiej do premiera, pana premiera Donalda Tuska. I tu już będzie więcej szczegółowych pytań. Właściwie będzie to powtórzenie tych pytań, które znalazły się w raporcie grupy ekspertów, podpisanej zbiorczo pod dokumentem. Będą to pytania dotyczące tego, na jakich zasadach, kiedy dokonano i czy dokonano przeniesienia serwerów poza granice kraju, czy służby dedykowane tego typu sytuacjom badały bezpieczeństwo informacji na nich przechowywanych, bezpieczeństwo przesyłu danych i odczytywania tych danych, co zadecydowało o tym, że serwery zostały w takim, a nie w innym miejscu ulokowane. Także krótko mówiąc, będzie to powielenie pytań z raportu. Różnica jest taka, że raport stawiał pytania, na które odpowiedzi może udzielić prezes Rady Ministrów, ale jeżeli te pytania powtórzy poseł, takie, takie zadanie sobie postawiłem i, i, i oczywiście się z niego wywiążę.
Pan profesor w, dosłownie w dzień po ujawnieniu, przesłaniu tego raportu zmarł. Czy pan poseł uważa, że Sejm powinien albo jakieś organy powinny się też dogłębnym zajęciem, zbadaniem tej sprawy?
Mam zbyt mało informacji, żeby się tutaj wypowiadać. Wiem, że pan profesor cierpiał na problemy zdrowotne związane z sercem, natomiast podkreślam, zbyt mało informacji, żeby zabrać tutaj głos w sprawie. Wiem o śmierci pana profesora, na pewno ona wstrząsnęła i mną, i wieloma kolegami z Prawa i Sprawiedliwości, ale to wszystko, co mogę powiedzieć.
Rozumiem. Czy już jakaś odpowiedź z ministerstwa jest w tej sprawie?
Nie, to pismo zostało złożone pod koniec zeszłego tygodnia. W tym tygodniu będzie składana interpelacja. W ciągu dwudziestu jeden dni regulamin Sejmu przewiduje udzielenie odpowiedzi przez osobę, która jest adresatem interpelacji poselskiej, stąd czekam z niecierpliwością. Póki co Państwowa Komisja Wyborcza i Rzecznik Państwowej Komisji Wyborczej właściwie nie odpowiada na pytania, które są stawiane przez dziennikarzy. Informuje tylko o tym, że podstawą są protokoły pisemne, o czym wiemy i jest to truizm. Czekamy na konkretne odpowiedzi.
Jak to jest? Czy to jest w ogóle uregulowane prawnie? Na ile prawnie możliwe jest usytuowanie serwerów i to w dodatku w państwie, które no, nie jest nam pod każdym względem przychylne, tak? Na ile to jest w ogóle możliwe, żeby się coś takiego wydarzyło?
Jeżeli chodzi o kwestię ulokowania serwerów, ja myślę, że to nie ma znaczenia, czy one są ulokowane na wschodzie, zachodzie, północy czy południu. Chodzi o to, czy jest zachowane bezpieczeństwo danych, czy procedury wewnętrzne Państwowej Komisji Wyborczej zakładają sprawdzenie miejsca, gdzie są przechowywane serwery, co wskazuje za określoną lokalizacją w momencie, kiedy mamy polskie firmy związane ze Skarbem Państwa, gwarantujące w pełni bezpieczną obsługę informatyczną przesyłu danych. To są pytania, na które warto postawić sobie odpowiedź. Będzie, podejrzewam, mogła wiele wnieść do sprawy.